Dzień dobry, witam Państwa ze stadionu Prądniczanki. Udało mi się namówić na rozmowę świeżo upieczonego mistrza Polski. Panie Kamilu, jakie pierwsze wrażenia po zdobyciu tytułu?
Dzień dobry. Na pewno była duża radość, przed chwilą prawie roznieśliśmy szatnię. E, już szafki chyba niektóre nawet udało się zepsuć. Nie no, śmieję się. Na pewno jest bardzo duża radość i spełnienie e, jakby naszego marzenia, wrócenie, jakby jak to się mówi, korona wraca do Krakowa, ponieważ e, to my trzy, trzykrotnie wygrywaliśmy najpierw A M Futbol Ekstraklasę, jeszcze mnie wtedy nie było, ale no jeśli się nie mylę, to jesteśmy teraz czterokrotnym, tak, wtedy Husaria, czyli aktualna Wisła Kraków, jesteśmy czterokrotnym mistrzem Polski, chyba najbardziej utytułowanym klubem w Polsce. I mamy nadzieję, że ta korona już zostanie po prostu w Krakowie i do tego będziemy dążyć, bo w końcu udało nam się ją znowu, znowu jakby zabrać yy, drużynie z Warszawy.
No u Pana w tym sezonie była huśtawka nastrojów, bo była kontuzja, prawda? Walczył Pan przed Mistrzostwami Europy o powrót na boisko, udało się. No i w tej chwili takie fajne ukoronowanie tego faktycznie, że wracacie w nowych barwach też, prawda, z tym pierwszym tytułem. Proszę mi powiedzieć, jak pańskie zdrowie?
Yy, ciężko mi to, yy, bo pyta pan dokładnie o złamanie, o, o kontuzję, tak? No to, to była kontuzja i miałem tego świadomość już przed Mistrzostwami Europy, jak byłem na okresie przygotowawczym, na rehabilitacji, że ta kość będzie jeszcze przez dobry rok bolała, będzie wracało i mam jakby przyjeżdżam na turniej, jest ok, ale jeżeli przyjmę piłkę lub kopnę tą częścią stopy, to ból się nawraca, jest czasem intensywniejszy, raz mniejszy, więc to tak naprawdę wszystko jest zależne od tego, jaka jest intensywność meczu, ile razy, jak ja popełnię błąd przy właśnie przyjmowaniu piłki, bo jest też nieraz taka sytuacja, że po prostu przyjmę piłkę tak, jak miałem chyba na turnieju w Łodzi, że strzeliłem bramkę z Widzewem właśnie, to się położyłem, bo strzeliłem tym miejscem. Więc mi to ciężko ocenić, bo jest ok, ale do pewnego momentu może już z automatu po prostu nie być ok i tyle.
Ten sezon to troszeczkę taka huśtawka nastrojów, bo zaczęliście go bardzo dobrze, później była taka chwila zawahania, gdzie Legia złapała z wami kontakt. No i tutaj troszeczkę przyszli wam z pomocą kuloodporni, którzy jednak zdecydowanie tam odebrali punkty waszym rywalom. Który taki element tego sezonu zapamięta pan najbardziej?
Wydaje mi się, że mieliśmy bardzo dobry start sezonu, wtedy Legia nie mogła nas jeszcze pokonać. Może ta przerwa Mistrzostw Europy jakoś na nas wpłynęła, nie wiem, byliśmy jeszcze tak naprawdę w Krakowie na Mistrzostwach Europy, <clears throat> przepraszam, a nie, na a nie wróciliśmy jeszcze do końca do ligi, bo zaliczyliśmy my, Wiślacy, super występy na Mistrzostwach Europy. No ale na szczęście, tak jak pan powiedział, przyszła, przyszła na pomoc, przyszli na pomoc kuloodporni. No ale tak samo my możemy powiedzieć, że my na ostatnich dwóch turniejach też popełniliśmy błędy, gdzie tak naprawdę już powinniśmy przypieczętować mistrza.
A najbardziej chyba zapamiętam turniej tutaj, ponieważ Kraków jest domem amfutbolu, do tego możemy odebrać puchar i całe mistrzostwo świętować z naszymi kibicami w Krakowie, u siebie.
No właśnie, dzisiaj fantastyczny występ. <laughs> Nie pamiętam już, powiem szczerze, ile tych bramek wpadło, proszę nam przypomnieć.
Sześć, w tym jedna niezaliczona, bo uznali jako samobój.
Okej. No nic nie będę już przerywał, pozwolę się panu cieszyć z kolegami. Bardzo dziękujemy za poświęcony czas i jeszcze raz gratulujemy.
Proszę, dziękuję ślicznie.